Witam Was w kolejnym vlogmasie. Prosiaki, jak widać, upominają się o jedzonka, a ja mam dzisiaj dla nich paprykę zieloną i żółtą. I oczywiście zapraszam Was do oglądania dzisiaj vlogmas dzień osiemnasty. Teraz czas na kalendarze. Zaświeciłam też kurtynę, żeby było troszkę jaśniej w pokoju. Dzisiaj już okienko numer osiemnaście. Najpierw zaczniemy od mojego kalendarza. Chyba najczęściej zaczynamy właśnie od moich kalendarzy. I widzę, że to jest jakiś pierścionek. To całkiem ładny. Mimo tego, że nie przypadam za pierścionkami, to ten jest śliczny z reniferem. Ale on niestety nie jest regulowany, więc nie wiem po prostu, czy będzie dobry dla mnie. O, w kalendarzu z Lindora na pewno będzie mała kuleczka, bo jest bardzo małe okienko. I teraz kalendarz Mai z Trixie, z którego jestem bardzo zadowolona. I dzisiaj widzę, że jest to mięsko, które raz się chyba trafiło, tylko że ono teraz jest w formie kawałeczków, a wtedy było w formie chyba takiego dużego kawałka. No i pamiętam, bardzo ono smakowało. A nie, poczekajcie, wtedy się trafiło jej to, a teraz to jest jeszcze coś innego. Numerek siedem, zobaczymy. Nie wiem, czy to się po raz pierwszy trafiło. Zobaczcie, tu jest numerek siedem. To jest też coś z kurczaka. Majeczkę zaraz ci dam. Tylko jeszcze otworzymy ten drugi kalendarz. Numerek osiemnaście, którego nie mogę oczywiście znaleźć. Tu mamy dziewiętnastkę, o, to jest osiemnaście. I to są dzisiejsze przysmaki. I tak się prezentuje ten przysmak. Zastanawiam się, on jest chyba liofilizowany. Poproś. No i smakuje, to najważniejsze.
Jestem teraz w drugim pokoju w moim mieszkaniu i dzisiaj świnki mają wybieg właśnie w tym pokoju. Ten pokój jest większy, więc mają więcej miejsca, żeby się wybiegać. Znaczy mój pokój jest tak skonstruowany, że świnki nie mają gdzie właściwie wejść. Ale w tym pokoju chyba te rzeczy nie powinno być jakiejś szczeliny. I powiem wam, że Lusia jest bardziej odważniejsza, a Melcia się boi, ponieważ jest po raz pierwszy w tym pokoju. Zobaczcie, i Mela jest przestraszona. Czemu wy się, prosiaczki, boicie? Dlatego, że to jest nowe miejsce? Boję się, ponieważ w tym pokoju jeszcze nie były. Znaczy Melcia chyba była raz, ale to było jak jeszcze nie miałam Lusi. Dziewczyny, tutaj przynajmniej nie obgryzacie choinki. No ale za to się stresują. Że są plusy i minusy. Tu nie ma choinki, więc nie mogą jej obgryzać, ale z kolei w tym pokoju są bardziej zestresowane. A w tamtym swobodnie sobie biegają. I prosiaczki cały czas prawie są pod ławą i tu biegają. Ja teraz sprzątam u świnek. Zaraz szykuję jedzonko dla świnek. Dzisiaj dostaną jeżówkę. Oprócz tego babkę lancetowatą. I jeszcze trochę granulek z karmy Versele-Laga. Czas na kalendarz z prosiaczkami. To jest numerek osiemnaście. Lusia, przesuń się troszkę. I dzisiaj jest ciasteczko marchewkowe. Chcesz, Lusia? Teraz zobaczymy sobie drugi kalendarz. W tym kalendarzu jest coś małego, więc przekonamy się, co to jest.
I dzisiaj są to suszone banany. Czas też na jedzonko teraz. Już dziewczyny są z powrotem w klatce. I mogą sobie jeść. Chodź, Majeczka, spuszczę cię. Czekaj, Maja. Poszliśmy na zalew, ale bardzo duży wiatr się zrobił. W ogóle zimno. Myślałam, że jest cieplej. Założyłam też przed chwilą kaptur. Majeczce też założyłam, ale Maja i tak zaraz spadnie. Ale dzisiaj jednak jest chłodno. Tak przez okno patrzyłam, to mi się wydawało, że jest cieplej. Ale wiatrek się zrobił i przez to jest chłodno. Ale pewnie trochę się przejdziemy. Nie będziemy raczej długo chodzić, skoro jest zimno, skoro wiatr wieje. Zalew już widzę, że w jednych miejscach jest zamarznięty, w drugich już woda stoi. Gdzieniegdzie jeszcze jest lód, a tak to już woda. Tutaj dzisiaj patrzyłam na termometr, to już jest dodatnia temperatura, ale wiatr jest, przez to tak czuję się jest chłodno. Doszliśmy już do plaży. W tym miejscu akurat zalew jest zamarznięty, przynajmniej trochę. Maję zapięłam też na smycz. Jeszcze przejdziemy się kawałek.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace.
Idę na kiermasz bożonarodzeniowy, właściwie to się nazywa jarmark, ale to będzie bardziej na tym polegało, że tam będą różne stoiska z świątecznymi dekoracjami albo potrawami. Na pewno postaram się wam tam coś nagrać.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Wracam do domu i w domu wam pokażę, co kupiłam. Wróciłam z kiermaszu świątecznego i pokażę wam, co kupiłam. Więc to były zestawy ciast, po trzy ciasta w jednym opakowaniu. Więc mam jeden pojemniczek, właściwie kupiłam dwa pojemniczki, ale jeden zaniosłam rodzicom, więc tu mam drugi. I dalej jeszcze kupiłam paszteciki z kapustą i z grzybami. W ogóle ceny też były bardzo drogie, no ale to już trudno. I jeszcze bombkę ręcznie robioną na choinkę. I takiego bałwanka, którego za chwilę wam pokażę, tylko muszę go wyciągnąć.
W zeszłym roku, jak byłam na jarmarku, to był dużo większy niż w tym roku. No taki też bałwanek ręcznie robiony. Z napisem Merry Christmas. I to jest mój cały haul z kiermaszu świątecznego. I jeszcze chcę Wam pokazać, że tego bałwanka z kiermaszu położyłam u świnek na klatce.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la.
Jeśli ten film Wam się spodobał, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie, czyli już jutro.